Emirates Stadium w Londynie witają Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na wielki mecz.
Stuprocentowa okazja, ależ wolej! Bramka i prowadzą w tym meczu. No pięknie widać w powtórce, jak podciął tę piłkę nad bramkarzem.
Techniczne, znakomite uderzenie.
W drugiej minucie odnotowujemy pierwszego gola w tym meczu.
And the goal for Arsenal in the second minute, number eight, Arteta.
No i Lam. Ribery. Przy piłce Schweinsteiger. No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Walcott. Przy piłce Schweinsteiger. Kroos. Dawid Alaba. Nie poradził sobie. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Mario Mandzukic. Ta bramka daje wyrównanie w meczu. Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
Wilshere. No zastanawia się, czy nie strzelać. Robben i Schweinsteiger.
Bastian Schweinsteiger zwykł tak samo dużo pracować z przodu, co w obronie.
Próbował, ale nie udało się. Wilshere. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
The winner of the matchday raffle is Williams.
Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Sagna powinien dośrodkować. Może być groźnie. Do broni i grają dalej. Zjadły go trochę nerwy przy tej interwencji. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Santi Cazorla. Gibbs. Może być groźnie. Dobre przejęcie dośrodkowania. Mandzukic. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Walcott. Wysokie podanie skierowane do Giroud. Jest szansa na dośrodkowanie. Uderza! To niesamowite! On to wyłapał!
Gibbs. Sagna. Ozil. Mesut Ozil. Wysokie podanie do Walcotta. Mają teraz okazję. Bastian Schweinsteiger teraz. Nowy stadion Arsenalu Emirates Stadium robi kolosalne wrażenie.
Tak, to jeden z tych, Darek, najbardziej nowoczesnych stadionów świata, ale mnie osobiście jeszcze bardziej podoba się, co zrobiono ze starym stadionem Highbury. Został on przerobiony na biurowiec, apartamentowiec, a w miejscu murawy mamy teraz mały park z alejkami, który nazywa się Highbury Square.
No, miło by tam było mieszkać. Theo Walcott. Wymieniają piłkę między sobą. To musi być gol! No, będzie gol? Bramkarz pewnie, chociaż strzał był bardzo mocny. Santi Cazorla. A teraz przy piłce Robben. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji jeden na jeden. Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę. Kroos. Alaba. Robi się niebezpiecznie. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Rafinha. Toni Kroos. Przy piłce Robben. No i Lahm. Ribery. Alaba. Dośrodkowuje. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Wilshere. Walcott. Sagna. Wysokie podanie do Walcotta. Theo Walcott. Brawo za ten pressing. Zmusił rywala do błędu. Będzie rzut rożny.
Nieudane zagranie, zbyt nerwowo wybił tę piłkę.
Walcott. Karny dla Arsenalu.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Pewnie, precyzyjnie i jak widzimy, piłka w bramce.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi. Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
Przy piłce Schweinsteiger, Ribery, Dawid Alaba, blisko pole karne. Nie dał rady obrońca. No i udało się odzyskać piłkę. Sagna. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
The fourth official has indicated at least one minute of added time.
Lam. Świetnie zablokował i piłka nie dociera. dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Za nami pierwsza połowa tego meczu.
Goal for half time is displayed from the pitch goal display station.
Wydaje się, Darek, że wszystko ustawił rzut karny.
Tak, myślę, że o tym głównie dyskutujemy. Doping niesłabnie. Rozpoczyna się druga połowa meczu przy piłce Bayern Monachium. Toni Kroos. No, z tego miejsca można strzelać. Ribery. Strzela! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Ależ wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. A teraz Robben. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią. Santi Cazorla. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Jerome Boateng. Dante. Alaba. Zdecydował się dośrodkować. Spalony.
Substitution taking place.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. Czy to wykorzysta? Gotze. Schweinsteiger. Gibbs.
Wilshere. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Bastian Schweinsteiger teraz. Ribery. Blisko już do bramki. Dante. Mario Mandzukic. Walcott. Wilshere. Cała seria udanych podań. Mandzukic. Odegrał ponownie piłkę. Wilshere. Zdecydował się na strzał. Niesamowite. Obronił. Mario Gotze. Boateng. Gotze. Ribery. No, może być groźnie. Walcott. Wilshere. Santi Cazorla. W posiadaniu piłki remisowo jak w całym spotkaniu, zgodzisz się.
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żadna z drużyn nie uzyskała przewagi.
Mario Mandzukic. Gotze. A teraz Schweinsteiger. Przy piłce Robben. Jerome Boateng. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Ozil. Jeszcze jeden skuteczny odbiór w jego wykonaniu. Przeciwnik jest absolutnie bezradny. Mario Mandzukic. Jest faul ze strony Bayernu Monachium. Sędzia pokazał mu żółty kartonik. Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Zamiast piłkę kopnął nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Mamy zmianę dwóch zawodników.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Schweinsteiger. No zupełnie nie widać po nim zmęczenia.
Żelazne płuca, ileż on ma energii.
I Schweinsteiger. Dobrze i przejął. Dobra pozycja do oddania strzału. Ribery. Sagna. Ramsey. Theo Walcott. Czy to wykorzysta? Ozil! Ależ klops od obrońcy i wprost do bramki. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Doprawdy był to zapierający dech w piersiach gol.
Goal scorer for Arsenal in the eighty-fifth minute, number eleven, Mesut Ozil.
Myślę, że będziemy długo wspominać tę bramkę.
Dawid Alaba. Mario Gotze. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Ale ślicznie uderzył. Szkoda, nie udaje mu się trafić po raz drugi.
Ale będzie nadal na pewno próbował.
Substitution in progress.
Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy.
Going on is number fourteen, Claudio Pizarro.
Robben. Czy to wykorzysta?
There will be two minutes.
Gotze. Czy to wykorzysta? Philipp Lahm. Piłka w siatce. Ten gol, którego oglądamy w powtórce, zapowiada ciekawą końcówkę tego spotkania.
Goal for Bayern Munich in the ninetieth minute, number twenty-one, Philipp Lahm.
Masz rację, kilka ostatnich minut będzie się dłużyło dla kibiców w nieskończoność, ale końcówka będzie niezwykle emocjonująca. Już za późno, żeby ta bramka cokolwiek zmieniła.
Sporo bramek dziś oglądaliśmy. Spotkanie kończy się wynikiem trzy do dwóch.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football. Now let's